Dzisiaj jest ze mną Sofi z ostatniej edycji Love Island. Cześć Sofi.
Cześć.
Miło, że zawitałaś do nas.
To mi jest bardzo miło, że zostałam zaproszona na wywiad. Ja jestem bardzo zaskoczona, że tak dobrze jestem odbierana i że chcecie ze mną rozmawiać.
No jak najbardziej, byłaś jedną, prawie co, doszłaś do finału, także ja ci gratuluję.
Super. Dziękuję bardzo.
I jak emocje, jakie emocje ci towarzyszą po, po wyjściu z willi?
Skrajne, totalnie skrajne. W jeden dzień mam, e, jestem pełna smutku, e, zaraz potem e, uśmiecham się i e, reasumując, już dzisiaj jest mega spokojnie pod takim względem emocjonalnym, ale dużo się u mnie dzieje. E, wczoraj wieczorem byłam na jednym evencie, dzisiaj znowu, teraz mam z tobą wywiad, e, zaraz później e, również wybieram się na kolejny event e, modowy, więc to też jest bardzo fajne, bo zawsze interesowały mnie takie klimaty.
Sinsaya?
Tak, Sinsaya.
O, ja też.
No to idziemy razem.
<laughs> To się będziemy widzieć, tak.
<laughs> Tak, więc e, ogólnie jest super, jest naprawdę super, jestem bardzo pozytywnie zaskoczona e, tak naprawdę odbiorem e, przez widzów. E, tym, że e, dzięki takim wywiadom możecie też zobaczyć mnie w takim wydaniu totalnie naturalnym.
Mhm. A widziałaś już odcinki Love Island?
Parę obejrzałam, nie wszystkie. Obejrzałam odcinki od mojego wejścia, czyli od momentu Casa Amor. Byłam bardzo ciekawa, jak wyglądałam. No moje pierwsze reakcje były różne, no bo dziwnie ogląda się siebie w telewizji. To myślę, że chyba każdy po- powie.
E, tak, a weszłaś dopiero w, w Casa Amor do programu. Czy to była twoja decyzja, czy produkcji?
Mhm. E, To była decyzja produkcji. My nie mamy wpływu na to, od którego momentu jesteśmy zapraszani. Możemy to zaakceptować bądź nie. E, Rzeczywiście troszeczkę stresowałam się ze względu na to, że moją rolą było w sumie odbicie chłopaka jednego, bądź drugiego, bądź trzeciego. A no ja nie, nie lubię w takiej roli występować. E, Na szczęście obyło się bez żadnych konfliktów. Z dziewczynami mamy super kontakt, więc e, ominęło mnie to.
A jak właśnie oceniasz dziewczynę, jak zobaczyłaś, z jakimi dziewczynami wchodzisz do Casa Amor?
Pamiętam, że pierwszą zobaczyłam Nikolę e, i z Nikolą bardzo dobrze trzymałyśmy się w, w, przez te trzy cztery dni, bo tylko niestety Niki tyle była z nami. E, Później zobaczyłam obydwie Oliwie, zorientowałam się, że się znają, e, ponieważ też uśmiechnęły się na swój widok. E, I generalnie byłam bardzo pozytywnie nastawiona do dziewczyn. Jak się okazało, mamy teraz świetny kontakt. Widziałyśmy się wczoraj, będziemy się widzieć za godzinę z Oliwiami. Z Nikolą również mam cały czas kontakt, natomiast Nikola pochodzi ze Szczecina, więc jest to nieco dalej niż Łódź, i, i, ale będziemy się na pewno widzieć za jakiś tydzień, dwa, bo będziemy organizować imprezę z okazji Halloween.
Mm. A jak faceci was odebrali w Casa Amor?
No to pytanie do facetów z Casa Amor.
Jak, jakie mieli do was nastawienie?
Ja nie miałam problemów żadnych, żeby złapać kontakt z panami w Casa Amor. Najmniej rozmawiałam z Bartkiem Koszykarzem. To się zmieniło później, jak przeszłam dalej, weszłam do willi. I wtedy rzeczywiście też troszkę pogadaliśmy sobie z Bartkiem. Ale tak to wszystko super, mhm. jeśli chodzi o resztę chłopaków.
E, Adam na początku od razu ci się spodobał, jak weszłaś? E, czy...
No ja miałam taki komfort, że miałam możliwość oglądania tego programu wcześniej. Więc mogłam sobie rzucić okiem na to, jak ktoś się zachowuje, czy jest przystojny. Więc Adam tak, spodobał mi się w zasadzie od, od początku. Spodobała mi się jego taka naturalność, styl bycia. Później też w Casa Amor bardzo mi pomagał, bo co nie było pokazane w telewizji, miałam różne takie momenty, gdzie wyszła presja, emocje. Ja też bardzo szybko przywiązuję się do osób i przywiązałam się do Nikoli, więc płakałam, jak dowiedziałam się, że Nikola e, niestety nie przejdzie dalej i Adaś bardzo mi wtedy pomógł. Mhm. Wspierał mnie i naprawdę mieliśmy super kontakt, natomiast no, to był taki kontakt, który zakończył się takim czysto przyjacielskim e, no, jakby zakończeniem.
Mhm, okej.
Bardzo dobrym mimo wszystko.
Masz, e, obecnie masz dobre re- relacje z Adamem.
Tak, tak, jak najbardziej.
Mhm.
Nawet dzisiaj rozmawialiśmy.
A wiedziałaś, e, bo mówisz, że oglądałeś wcześniej odcinki, to wiedziałaś, że Weronice się bardzo spodobał Adam.
Mhm.
Wiedziałaś, jakby byłaś świadoma tego?
E, No, oglądałam te odcinki, rzeczywiście widziałam, że Weronika jest zainteresowana Adamem. Wiem, do czego bijesz, tak, my znałyśmy się wcześniej, natomiast absolutnie e, nie przyszłam tam, tak jak niektórzy mają teorie spiskowe, żeby Weronice zrobić na złość, odbić jej chłopaka, absolutnie nie, to nie miało takiego miejsca.
Tak, dokładnie.
Ja przyszłam e, do programu, e, na początku poznawałam każdego z chłopaków, poświęciłam czas, żeby poznać Armina, potem Adama. E, Adam jasno postawił sprawę, że on nie ma opcji i nie wróci bez jakiejś dziewczyny z Casa Amor do willi i że dla niego ten temat jest w ogóle zamknięty, on nie chce z Weroniką budować żadnej relacji. I no dlaczego nie miałam tak naprawdę pójść w tę stronę?
Mhm. No to na tamten moment, e, jak weszłaś do willi, jakie ty miałaś relacje z Weroniką? Ona była dla ciebie bliższa, była bliższą, dalszą znajomą?
Dalszą znajomą. My poznałyśmy się jakieś trzy lata temu na planie teledysku P Z. Wtedy zabrałam ją taksówką do centrum, jak wracałyśmy z tego planu. Porozmawiałyśmy sobie wtedy troszkę, bo miałyśmy jakieś piętnaście dwadzieścia minut czasu, zanim dotarłyśmy do centrum, wiadomo, korki. I polubiłyśmy się, miałyśmy się po prostu wspólnych w, w bliskich znajomych na Instagramie, sympatyzowałyśmy tam właśnie na Instagramie i potem widziałyśmy się może jakieś dwa razy na jakichś imprezach w klubie. To tyle.
Jak ją wtedy prywatnie poznałaś, nie w programie, czy ona też taka prywatnie poza kamerami jest, powiedzmy, wyszczekana, ma, ma jednak taki ostry temperament?
Ja bardzo polubiłam Weronikę, dlatego też, tak jak wspomniałam, no, wymieniłyśmy się jakimiś tam kontaktami. Jest wyszczekana, ma swoje zdanie i to jest bardzo fajne. Ja lubię ludzi barwnych, którzy potrafią um, w ciekawy sposób wypowiedzieć się, mają swoje zdanie. E, I to tyle, co mogę powiedzieć na ten temat.
Dobra, to wróćmy jeszcze, wróćmy na willę.
<laughs>
Jak tam już przyszłaś z Casa Amor do willi, jak ciebie dziewczyny przyjęły?
E, ja w ogóle się nie bałam tego. Jak wchodziłam, to byłam totalnie wyluzowana, e, no bo miałam, tak jak mówię, ten komfort oglądania dziewczyn e, przez pryzmat odcinków, które wcześniej widziałam. I szczerze mówiąc, e, uznałam, że każda z dziewczyn jest fajna i znajdę z nią jakiś wspólny vibe. E, I jak mnie przyjęły? Bardzo dobrze mnie przyjęły. Na nikogo nie jestem w stanie powiedzieć nic złego i to nie przez pryzmat tego, że um, chcę być po prostu uprzejma, ale naprawdę fajnie nam się razem tam żyło. Mhm. Pod jednym dachem.
Dobra, no to wróćmy jeszcze do twoich relacji, bo ja się także zastanawiam z Albertem, z tego co usłyszałam, nie wyszło.
Mhm.
E, Czy teraz z perspektywy czasu nie żałujesz, że nie zostałaś z Adamem w, w parze, powiedzmy?
Mhm. Nie, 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 absolutnie tego nie żałuję. Ja e, świadomie podjęłam tę decyzję, że z Adamem zamykam tę relację i chcę bardziej poznawać Alberta, ze względu na to, że Albert bardziej mnie zainteresował w, pod takim kątem e, relacji damsko-męskiej, więc nie, absolutnie nie żałuję tego.
Jakie minusy miał Adam w takim razie?
E, nie miał żadnych absolutnie minusów, kochana. Nie, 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 to nie, to nie ten, e, nie ten case. E, po prostu, no nie wiem, myślę, że jak poznajesz chłopaka czasami, to nagle coś pyka, wiesz, czujesz się przy tej osobie bardziej, bardziej kobieco i e, masz ochotę spędzać z tą osobę.
W czym cię zauroczył? W czym cię zauroczył Albert?
No ja lubię facetów, którzy mają e, rzeczywiście taki mocny temperament. E, Albert, e, Alberta było wszędzie dużo. Poza tym e, jak Albert wrócił, e, to też wybrał mnie jako pierwszą osobę, z którą chciał poznać, mimo tego, że obok siedziały równie piękne, jak nie bardziej e, piękne dziewczyny, więc pomyślałam, że może rzeczywiście jakaś tam strzała Amora e, go ugodziła na mój widok. Jak się okazuje nie, ale, ale, ale chciałam dać temu szansę.
Mhm. A jak cię traktował na wyspie Albert?
No między nami było parę spięć. Nie traktował mnie źle, żeby to nie miało takiego wydźwięku. Natomiast ja no, miałam jakieś już podejrzenia. Generalnie mam problemy z zaufaniem dla partnera, z którym e, chcę coś tam budować i no, nie podobały mi się niektóre też jego zachowania, co było widać też w odcinkach.
A możesz zdradzić, zdradzić, co ci się, jedna rzecz, jaka ci się nie podobała w nim.
Byliśmy mocno temperamentni.
Może szybko wybuchał złością?
Bardzo szybko, tak, dokładnie to chciałam powiedzieć, bardzo szybko wybuchał. Ja też jestem wybuchową osobą, nie daję sobie w kaszę dmuchać, ale starałam się mimo wszystko rozmawiać w taki bardziej łagodny sposób, dojść do konsensusu i rozwiązać nasze jakieś spory. Natomiast no, Albert podnosił głos, jest to jakby też nie, brak, można powiedzieć, szacunku do drugiej osoby, bo można rozmawiać na trudne tematy, ale w odpowiedni sposób. Więc no to, to było rzeczywiście rażące w jego zachowaniu.
Ty też mówiłaś, że Albert chyba na swoim live'ie, że on mówił ci, e, obiecywał ci coś na wyspie. E, co do ciebie mówił? Planował z tobą wspólną przyszłość?
E, wiesz co, możecie nawet to sprawdzić. Udzielaliśmy live'a dla Karoliny Gilon e, po naszym odpadnięciu i Karolina zadała pytanie właśnie, e, czy mamy już jakieś plany, co będziemy robić, jak wrócimy, czy będziemy próbować razem e, tworzyć jakąś relację, mm, jakąkolwiek, być może po prostu koleżeńską. E, I możecie zobaczyć, że Albert tam ochoczo sam wyrywał się do odpowiedzi, że jak najbardziej taką relację będzie chciał ze mną tworzyć, że będziemy gdzieś tam, nie wiem, chodzić na kolację. Mi też mówił, że będziemy sobie robić jakieś, jakieś nocne, wiesz, przejażdżki po Warszawie i, i generalnie, że ten kontakt będzie z jego strony w jakiś sposób utrzymywany. No tak nie było. Ja nie widziałam jakby takiej ochoty w momencie, kiedy wróciliśmy, udzieliliśmy, zrobiliśmy live'a u siebie, u niego właściwie na, na, na profilu. Jeszcze wtedy uważałam, że to jakiś ma potencjał. Natomiast później po paru dniach no, takiej ciszy, przeplatanej pytaniami dotyczącymi tego, czy mam propozycję wywiadów, no uznałam wraz z Albertem, że nie będziemy chyba próbować żadnej takiej romantycznej relacji tworzyć.
Mhm. Mhm, ale tak po prostu zadzwoniłaś ty do niego, czy on do ciebie napisał? E, jak to wszystko <clears throat> wyszło w praniu?
Jak to wszystko wyszło w praniu? Było, e, wyglądało to na takiej zasadzie, że ja e, muszę zdradzić, że już w piątek miałam propozycję takiego wywiadu, natomiast moja przyjaciółka doradziła mi i e, no Damian, z którym miałam ten wywiad, e, też zapraszał, e, pytał się, czy przyjdę z, ze swoją parą. Natomiast moja przyjaciółka doradziła mi, żebym na razie nie mówiła Albertowi o tym wywiadzie, żebym sprawdziła, czy przez te dwa, trzy dni do terminu wywiadu Albert będzie okazywał mi jakieś zainteresowanie.
No, nie było z Alberta strony jakiegoś, e, jakiejś szczególnej propozycji, żebyśmy obejrzeli razem odcinki. No wiesz, wracacie razem jako para, więc fajnie byłoby e, też razem te pierwsze dni e, spędzić. E, w jakiś sposób się może wspierać w tym wszystkim, bo emocji było naprawdę dużo. No a widziałam, że Albert e, oglądał odcinki z kimś innym. E, Nie było, nie padła żadna tego typu propozycja. Ja e, sama wyszłam z inicjatywą, żebyśmy pojechali e, po Armina i Laurę na lotnisko i całą oczywiście resztę, tak? Jeszcze ta historia z Jacqueline, z Jacqueline. Mm, więc byłam bardzo ciekawa też, w jakich e, humorach wróci cała ekipa z wyspy. E, I w istocie spotkaliśmy się tylko w tym celu. Ja wyszłam do samochodu do Alberta, też sama zadałam mu pytanie, co robimy, bo bardzo dużo pytań e, padało ze strony naszych obserwatorów, moich obserwatorów, co z Albertem, e, czemu nie siedzicie razem, nie oglądacie finału. E, No i co? Wtedy tak naprawdę w dość naturalny sposób uznaliśmy, że zakończamy to. Ja też nie widziałam właśnie tej chęci szczególnej. I tyle.
Czyli podsumowując, gdyby Albert wykazał jakieś chęci poznawania się bardziej, ty byś była otwarta na tą relację z Albertem.
<laughs> Mhm. Tak, myślę, że ja byłabym otwarta. Nie wiem, jakby się to zakończyło. Być może no nie bylibyśmy małżeństwem, narzeczeństwem, ale byłam otwarta po prostu na, na to, co przyniesie czas. A no mimo, że Albert mówił o tym, że będzie chciał się ze mną spotykać, to tak, no ja jakby nie wyczułam tego. Tak?
Myśli, myślisz, że on poszedł...
Absolutnie nie mam mu tego za złe. Go with the flow. Myślę, że też w istocie sporo nas różni. Dla mnie nawet takie małe niuanse jak to, jaki ktoś ma gust muzyczny, są bardzo ważne, bo sama zajmuję się muzyką i no, chyba w tej kwestii nawet mieliśmy jakieś różnice, więc pewnie by i tak nic to nie było. <laughs>
Myślisz, że Albert poszedł do programu, żeby się wypromować, czy faktycznie on tam szukał miłości?
Albert zapewniał wiele razy, że on wie, po co tu przyszedł, że on szuka miłości rzeczywiście, natomiast no, ja nie jestem jedynym przykładem e, dziewczyny, z którą był w parze, z którą de facto nie wyszło. E, był w parze z wieloma dziewczynami, tam z Anią też miał mocne konflikty, e, z Wiktorią, e, z tego co pamiętam. Nie pamiętam wszystkich dziewczyn, z którymi był w tych parach e, na, na wyspie. Ale no musimy zwrócić tutaj uwagę, że jakiś wspólny mianownik jest i tym wspólnym mianownikiem nas wszystkich, byłych Alberta, jest on sam, więc e, może być to dość wymowne.
Z kim masz teraz najlepszy kontakt po programie?
E, trudno powiedzieć. E, na pewno e, z obiema Oliwiami mam świetny kontakt e, i dzięki temu, że mieszkają też blisko mnie, to mamy możliwość się umawiania. Mm, kto jeszcze? E, Z Nikolą utrzymujemy kontakt, e, tak jak wspomniałam, bardziej internetowy. E, Lori, Jacqueline, e, byłyśmy też na wspólnym obiedzie, musiałyśmy przeplotkować też to wszystko na spokojnie. E, Jeśli chodzi o chłopaków, e, no to też spotkałam się z Adasiem właśnie, też e, musieliśmy trochę pogadać, jak tam to wyglądało, te kwestie finałowe, hotelowe, więc
A z kim miałaś taki trochę mniejszy przelot? Z kim mniej się dogadywałaś?
mm, wiem, o co chodzi. E, Z Rafałem. E, To nie jest tak, że jakoś nie lubimy się, bo też e, coś tam sobie popisaliśmy po tym, jak wrócił. E, Przywitałam się z nim oczywiście też e, na lotnisku, jak wrócił. Zapytałam się, jak się czuje, ale mieliśmy tam takie jakieś małe e, konflikty słowne. E, No, więc tak.
Dobra, to pogadajmy trochę też o finałowej parze, o zwycięskiej parze.
Mhm.
O Arminie i Laurze. Co o nich sądzisz?
No pewnie.
Czy tam pomiędzy nimi naprawdę coś iskrzy?
Tak, zdecydowanie iskrzy. Ja już to widziałam na wyspie i oni wyróżniali się bardzo e, na tle e, reszty em, par. E, No ja też tego chciałam. Ja też tego chciałam. E, Bardzo chciałam, żeby z Albertem też tak było. E, Natomiast no, nasza relacja była na znacznie niższym poziomie zaangażowania e, niż właśnie relacja Armina i Laury. Ja im mega kibicuję.
Armin poważnie traktuje Laurę?
E, Myślę, że tak. Myślę, że tak. No, Armin ma swój charakter, ma też swoją przeszłość, e, która chyba jest dość gorąca pod względem damsko-męskich relacji. Natomiast e, ja widziałam, że naprawdę był zaangażowany w tę relację z Laurą. Laura też jest piękną, bardzo wartościową dziewczyną, więc trudno, żeby e, chciał e, się nią zabawić i ją w jakiś sposób wykorzystać, czy też skrzywdzić.
Mhm. To pogadajmy o kolejnej parze, która znalazła się w finale, ale nie przetrwała. Od razu wybuchła wielka afera o... po finale.
Chyba wiem, o kim mówisz.
Dokładnie. Co zadziało się pomiędzy Karoliną, Bartkiem a Jacqueliną?
To już chyba każdy wie. E, Jacqueline sama się wypowiadała już dwa razy w taki sposób dosyć dobitny. E, No, ja też e, wiem doskonale z pierwszej ręki, jak to wyglądało. Bardzo mnie zasmuciła ta afera i zaskoczyła co niemiara, bo ja nie widziałam w ogóle pomiędzy e, Bartkiem a Karoliną jakiejś szczególnej chemii, a spędziłam z nimi dwa tygodnie i
Czyli ty nie widziałaś, bo Karolina tłumaczyła na live'ie, że oni między sobą bardzo dużo rozmawiali, że nawet mimo, że nie byli parą.
nie no, ja tego nie kupuję w ogóle. Kiedy ze sobą rozmawiali?
Wy tego nie widzieliście.
Błagam.
No nie wiem, no może, może rzeczywiście jakieś tam dwa, trzy razy ze sobą pogadali, ale to w mojej opinii było po prostu na takim koleżeńskim etapie. Ja też rozmawiałam, czy to z Arminem, czy to z Adamem, który był moim eksem i jakby no nie odwaliliśmy czegoś takiego. Ja nie kupuję tej historii z live'a. Uważam, że mm, pewnie trochę polecieli z alkoholem. E, chwila słabości, może mieli rzeczywiście do siebie jakiś pociąg seksualny. Wcześniej też e, zbliżyli się w programie, zanim przyszła Jacqueline, więc może się im bardzo spodobało i chcieli to powtórzyć. E, no ja sobie tak troszkę żartuję, ale no ja uważam, że warto być szczerym i po prostu przedstawić to w taki sposób.
Mhm.
Nie wierzę, szczerze mówiąc, że oni będą jakąś szczęśliwą parą.
Mhm. A kto jest winny tej całej sytuacji? E, Bartek czy Karolina? Przede wszystkim kto jest, kto zawinił?
Kochana, ja uważam, że obydwoje absolutnie są temu winni na równi. Bartek jest dojrzałym, przynajmniej tak się na pierwszy rzut oka wydaje, mężczyzną, bo ma trzydzieści jeden czy tam trzydzieści dwa lata, więc no, generalnie powinien chyba wiedzieć, co robi. Cały czas przekonywał widzów, cały czas przekonywał nas, cały czas przekonywał Jacqueline, że chce z nią budować coś, że jest nią zauroczony. Dzień wcześniej nagrywali jakieś wyznania i on też tam był bardzo poruszony tym. Więc no, totalnie tego nie rozumiem. Natomiast jeśli chodzi o Karolinę, no to ona jest od niego prawie dziesięć lat młodsza. Być może to wynika właśnie z jej wieku. Być może rzeczywiście z jakichś emocji, których było za dużo. Być może też z tego, że z Rafałem jej nie wyszło, chociaż ja to wiedziałam totalnie, że to nie będzie to i, i chciała jakoś polecieć.
A, że, mhm. Mhm. A Jacqueline poważnie traktowała Bartka?
E, tak, no ja rozmawiałam z Jacqueline i ona mówiła, że Sylwia, ja naprawdę chciałam mu dać szansę. E, może nie sto procent e, Bartka ją w sobie rozkochało, ale e, jestem przekonana, że po programie spotykaliby się i w zasadzie bardzo dobrze, że to się tak skończyło, bo nie, nie marnuje jej czasu.
Mhm. Mówisz też, że na pewno wiedzieli, że pomiędzy Karoliną a Rafałem się nie uda. E, czy oni wymyślili, powiedzmy, wymyślili sobie tą parę, żeby wytrwać do finału?
Myślę, że tak. <laughs>
<laughs> Krótko, koniec. <laughs> Nie trzeba.
Myślę, że tak. To.
Tak, no ja się pytam, bo ja też to widziałam, jak oglądałam, że tam pomiędzy nimi no raczej nic nie będzie.
Mhm. No ja myślę, że widzowie są mimo wszystko w stanie zobaczyć, czy coś się tam dzieje między um, Islanderami, czy nie. E, no.
Mhm.
Na Karolinę właśnie też no jest duży hejt. Ma teraz większy hejt niż Weronika po programie.
Oj, zdecydowanie.
Tak, i co uważasz właśnie o niej, bo no, przezwiska lecą na nią bardzo, bardzo takie mocne. Przede wszystkim z tego powodu, że dość, no widzowie uważają, że była łatwa, bo na przykład łatwo przychodziło jej całowanie się z różnymi uczestnikami.
Mhm. Mhm.
Jak wy to jako uczestnicy na nią patrzyliście?
Mhm. No ja też chciałabym podkreślić, że nie ma co takiej wylewać sadzy i, i hejtu na Karolinę, bo na pewno jest to dla niej niełatwe. Ja też jak wyszłam z programu, to też czytałam komentarze, że jestem najbrzydszą osobą na świecie i tak dalej, tego typu. I było mi, było mi trudno, aczkolwiek no po dwóch dniach już jakby zapomniałam o tym. Mm, co z tą Karoliną jeszcze, bo nie wiem.
No, chodziło mi o ten hejt, który dostaje, jak wy uczestnicy na nią patrzyliście, czy wy ją już w pewnym momencie e, braliście ją na poważnie, że może faceci czy ją brali poważnie, bo ona nie miała problemu.
Okej, aha. To znaczy, ja się nie skupiałam bardzo na tym. Ona budowała relację z Rafałem, w którą ja też gdzieś tam głęboko nie wierzyłam. To, czy ona tam szybko pocałowała się z jakimś chłopakiem, ja uważam, że to nie jest niesamowite, bo to jest program rozrywkowy, mieliśmy tam różne gry, zabawy i nie, nie sądzę, że ludzie powinni do tego podchodzić jakoś szczególnie poważnie. No, ja tylko nie rozumiem tego, że e, zbliżyła się z Rafałem, naprawdę widać było, że mm, cieszyli się sobą e, e, nawzajem w różnych, e, w różnych sytuacjach, a teraz twierdzi, że cały czas w głowie miała Bartka. No ja tego nie jestem w stanie zrozumieć, bo jeżeli masz w głowie faceta, który obok ciebie śpi, je, no to nie robisz z innym facetem e, różnych rzeczy.
Mhm.
If you know what I mean.
Mhm. Dobrze, to teraz już pogadajmy trochę o tobie, ale już poza Love Island.
Mhm.
Y, Jak twoje poprzednie związki wyglądały?
Super.
Czy byłaś w jakimś długim związku?
Mój pierwszy związek trwał cztery i pół roku. Weszłam w ten związek mając siedemnaście lat e, i bardzo dobrze wspominam tą relację, mimo że no, zakończyła się też e, takim malutkim dramacikiem, natomiast e, ten mój pierwszy chłopak był e, osobą, która była ze mną w bardzo trudnych sytuacjach e, i e, no tak jak mówię, bardzo dobrze go wspominam.
Mhm. I później co? Byłaś singielką i dlatego zdecydowałaś się iść do Love Island?
Potem byłam singielką, miałam też drugi związek, który był znacznie krótszy, bo trwał około pół roku, tutaj też nie wyszło i zdecydowałam się na ten program z różnych względów. Byłam po prostu ciekawa, jak to wygląda, jak wygląda cała procedura życia w, w, w takiej willi, zamknięcia w takiej puszce, puszce. Z, bez telefonów, z obcymi ludźmi, więc to jest no, niesamowite doświadczenie, którego byłam głodna i ciekawa.
Znalezienie miłości traktowałam jako spory bonus, bo ja jestem realistką i wiem, że w ogóle znaleźć miłość jest trudno, ale myślałam, że jeżeli tak będzie tam, ktoś mnie zainteresuje w jakiś szczególny sposób, to dam temu szansę.
A czym się zajmujesz e, prywatnie? Mówiłaś coś z modą związanego.
E, nie do końca. Moda była zawsze rzeczywiście dla mnie ważna i kto mnie obserwował na Instagramie nawet przed Love Island, to wie, że dużo czasu poświęcałam e, zaznajomieniem się z jakimiś panującymi trendami, oglądałam dużo pokazów mody. Natomiast czym się zajmuję? Zajmuję się i teraz na tym się skupiam w stu procentach D J-ingiem. No chcę się bardzo rozwijać w tym kierunku, bo muzyka zawsze była moją pasją. Kiedyś myślałam, że będę zajmować się bardziej e, śpiewaniem, bo też e, uczyłam się tego e, parę lat temu. Natomiast e, no, osiadłam na laurach, mówiąc wprost, e, nie wzięłam się za to poważnie. Pasja do muzyki pozostała, dlatego parę lat temu poszłam do szkoły D J-skiej. Takie szkoły są, więc jak coś, to się rozejrzyjcie, jak jesteście zainteresowani tematem. E, zrobiłam sobie kurs, kupiłam co było trzeba i e, już zaczęłam później grywać na pierwszych imprezkach.
Gdzie właśnie można ciebie zobaczyć? W Warszawie, dziś w całej Polsce?
E, grałam w Warszawie, grałam w Poznaniu, grałam w Częstochowie. E, na pewno no, z racji tego, że mieszkam tu w Warszawie i jest to miasto, w którym jest chyba najwięcej imprez, no to tutaj można mnie zobaczyć najczęściej. No i co, zapraszam na moje imprezy. Oczywiście jak będę mieć jakieś ważne bookingi, to będę informować u siebie na Insta, więc zapraszam również.
Dobrze, ja też będę obserwować, to chętnie zobaczę <laughs> twoje.
Super. Zapraszam też do mnie na imprezkę.
No, także ja bardzo dziękuję, że wpadłaś do nas i się dowiedziałam, jak to się, co tam się działo od kulis.
Ja również, to ja dziękuję, naprawdę.
Także dziękuję bardzo.
Dzięki.